Projekt realizowany jest z budżetu obywatelskiego Urzędu Miasta i Gminy Świecie. Projekt stanął do możliwości głosowania przez obywateli właśnie w wymienionym budżecie obywatelskim i udało nam się w nim zwyciężyć. Projekt sam nazywa się Piłkarskie Przedszkole Wdy Świecie. Celem projektu jest prowadzenie zajęć sportowych przez specjalistów. Zwracamy uwagę podczas tego projektu na ogólnorozwój dzieci i zaszczepienie wśród nich miłości do sportu. Projekt realizujemy w takich przedszkolach jak przedszkole numer trzy Pod Łabędziem, przedszkole numer jeden Jedynka, przedszkole numer siedem Puchatek, przedszkole numer dziewięć Pod Klonem, niepubliczne przedszkole Kangurek oraz przedszkole specjalne numer dziesięć Słoneczna Polana.
Dostrzegamy deficyty w sprawności ogólnej dzieci, stąd nasz pomysł, by taki projekt stanął właśnie do możliwości głosowania przez obywateli w budżecie obywatelskim. Wierzymy, że w ten sposób zaszczepimy miłość do sportu wśród tych najmłodszych adeptów. Trafimy przede wszystkim również do świadomości ich rodziców, jak ważna jest aktywność sportowa. Celem również jest dla nas to, by te dzieci trafiły do klubów sportowych na terenie naszego miasta czy gminy. Mamy wiele, wielosekcyjny klub, mamy nawet i kolarstwo, jest lekka atletyka, są sporty walki. Mamy na terenie miasta również możliwość dołączenia do klubu sportowego, który zajmuje się rozwojem w kierunku siatkówki. Mamy również basen i oczywiście jest ta największa, dominująca na terenie miasta i gminy sekcja piłki nożnej.
Przede wszystkim zajęcia są nakierowane na ogólny rozwój. Staram się, żeby to były wartościowe zajęcia. Biorę pod uwagę fakt ich zainteresowań, bo każda grupa jest inna, ma inne jakby zainteresowania, więc dotyczą te zajęcia wszystkiego. Od piłki nożnej do gimnastyki, przez elementy siatkówki i tutaj naprawdę jest ogromna różnorodność.
Piłkarskie przedszkole jest fajne. Pani Malwina też. To Przeskut też. I Bełek też.
Piłkarskie przedszkole jest fajne, pani jest bardzo miła i jeszcze strzelanie do bramek jest fajne i berek.
Bardzo mi się podobało na zajęciach, fajnie było, było wesoło, było dużo śmiechu. No i zajęcia wyszły całkiem dobrze, tylko niektórzy tam się źle zachowywali, co pani na nich zwracała dużo uwagi. No ale to zobaczą rodzice, więc na szczęście to nie będzie moja sprawa.